Salut, majstry, majsterki i wszyscy, którzy nas oglądacie. Dzisiaj film bardzo króciutki będzie z tego tytułu, gdyż mało co zrobiliśmy, prawie w ogóle. Robiliśmy wyceny. Mieliśmy dużo robót, które trzeba było wycenić, ludzie już czekali. No i trzeba było te wyceny zrobić. A jak się robi wyceny, to w międzyczasie no, jakoś tak się od nie chciało robić cokolwiek innego. Więc dwa dni były takie bardziej lightowe, można powiedzieć. Wyceny mamy zrobione, robotę poplanowane, już teraz zapisujemy na przyszły rok. Także jest git. A ogłoszenia parafialne teraz. Słuchajcie uważnie. Kiedyś powiedzieliśmy, że za tysiąc subów zrobimy znowu losowanie nagrody z DeWalta, yy, jakiejś maszynki, więc będzie to albo wkrętarka, ta, którą tutaj widzicie, albo multitool, który widzicie tutaj. Yy, Jeszcze nie zdecydowaliśmy, ale to jeszcze parę dni nam zostało. Możecie też w komentarzach wpisać, co bardziej by Wam się podobało. I tyle. Robimy konkurs. Zapraszam Was na filmik, który teraz poleci. Marek nagrał tam coś od siebie i, i ten. I wszystkie informacje na temat, jak wziąć udział w konkursie, też tam są zawarte. Jeszcze się powtórzę. Trzeba będzie tylko subskrybować nasz kanał, zostawić komentarz pod tym filmem, tym filmem dzisiejszym o treści Messy Builders. Widzicie tutaj na dole nazwę i najważniejsze, żeby subskrybować też nasz kanał. No i co? I tyle. I a, no i być na live'ie. Na live'ie, na którym będziemy losować te nagrody. Dobra, zapraszam Was na film od Marka.
Siemanko. E, jak już nam ten ostatnio Boguś, którego pozdrawiamy, przypomniał ostatnio, chyba na pięćset subów, jak mieliśmy live'a, to powiedzieliśmy, że jak dowalimy do tysiaka, to zrobimy kolejne losowanie, o którym już wspominaliśmy parę tygodni temu. Więc myślę, że czas już nadszedł na to, żeby,
Żeby się znowu wystrzelić.
żeby zrobić live'a i wystrzelić się z kasy, po to, żeby wam wysłać prezenty.
Prezent.
Prezent. Jakiś tam znowu dorzucimy coś.
No.
Nożyk. <laughs> Także dajcie znać, napiszcie z tych, co już dostali prezenty. Napiszcie tam komentarze pod takimi filmikami, że macie, że używacie, że służą prezenty. Fajnie by było, zawsze jest miło usłyszeć, że, że coś dojechało i się przydało, albo przydaje.
Uff. No.
Yy, musimy zrobić jakimś, ustalić jakąś datę, kiedy będziemy tego live'a robić, na którym będziemy losować prezent kolejny.
I filmik, pod którym trzeba będzie zostawiać komentarze. Ale to chyba ten filmik może być.
Tak.
Ten?
Pod tym filmem dzisiejszym proszę zostawiać komentarze. Komentarz o treści Messy Builders.
Au.
A U. Bez A U oczywiście. Messy Builders. Z dużych liter. Wszystkie litery duże.
I to już teraz.
Tak, żeby było ten i... I co? No i tyle. I potem damy znać, kiedy będzie losowanie. Live.
I tyle. I losowanie będziemy robić na live'ie podczas... E, przepraszam, wśród ludzi tylko, którzy będą na live'ie. Tak?
Tak. Trzeba być na live, żeby wygrać.
Także pamiętajcie, żeby jeszcze o tym przypomnimy, myślę, w następną środę i w następny piątek.
No.
Ale już weekend następny by trzeba było, myślę, zrobić, nie?
Tak.
Za tydzień, tam za dziesięć, jak dziś dzień piątek, no to za jakieś tam osiem, dziewięć, dziesięć dni w weekend, myślę, live'a dobrze by było zrobić, rozlosować jakąś tam nagrodę, czy nagrody. Zobaczymy.
Spać mi się chce.
Żeby,
Żeby wilk był syty i ten, i gołąb na dachu.
żeby wilk był syty. Przede wszystkim, żeby nasza dupa była chroniona i czysta.
I czysta.
Żebyście wy nie mieli nam nic do zarzucenia, że jesteśmy kłamcy i oszusty, jak
Że rzuciliśmy słowa na, na wiatr.
że rzuciliśmy wiatr na słowa. No, także jest godzina czternasta czterdzieści dwa.
Kończymy robotę.
Ja muszę le-, ja muszę lecieć do domu. Ty też?
Nie wiem jeszcze. To jest, to jest namieszane.
Tam <laughs> masz wiadro kleju namieszane.
To do siódmej.
<laughs> Także zastanów się, czy chcesz pracować jeszcze.
Ciao. No nie chcieć nie chcę.
No, to jedziemy do domu.
Idę się wysikać.
Ja lecę po moją córeczkę do szkoły, bo przychodzi na weekend do taty. A U. Pozdrawiam Was. Subskrybujcie, pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, jeśli nie subskrybujecie. Lajkujcie nasz content, jeżeli możecie. Nawet jak Wam się nie podoba, bo pomaga się nam rozwijać. Za co Wam dziękujemy oczywiście.
Nawet jak się nie podoba. <laughs>
<laughs> Pamiętajcie o tym, że jak lecą filmy, to ich nie skipujcie, żeby nam dowalić trochę godzin, żeby nam pomóc osiągnąć te cztery tysiące e, godzin oglądnięcia, bo to jest bardzo ważne dla nas, żeby w końcu tam dobić, żeby dostać parę groszy za jakąś reklamę czy coś. Bo na razie już wydaliśmy tysiące, tysiące złotych na prezenty, czy też tysiąc ileś tam funtów na prezenty, a no tak, wiecie, ani grosza z tego jeszcze nie mamy. Także mam nadzieję, że jakoś coś tam się kiedyś zwróci z tego. <laughs> Także jak możecie,
Na tę butelkę chleba, żeby było.
na butelkę chleba, żeby było. Jeżeli możecie, to oglądajcie całe filmy. Włączcie sobie tam gdzieś w tle, niech sobie lecą. Dziękujemy, że z nami jesteście. Pozdrawiamy. Pa.